No siemanko, siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w ligę klubową Mecz Mocy. Dziękuję bardzo takiemu graczowi, jakim jest Pro, za dołączenie do naszego klubu. Napisał mi, że jest właśnie z YouTube'a, więc bardzo serdecznie dziękuję. I dzisiaj jest ze mną jeszcze mój brat, bo musimy zagrać i zdobędziemy więcej pucharków.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobra, to zagrajmy. Wybierzemy tylko postacie i do Was dołączymy. Dobra, już jesteśmy, już mamy wybrane. Tak wygląda zestawienie, gramy w nagrodę. Taka mapka, więc zaczynamy. Chwilę musimy poczekać, bo tu jakieś wczytywanie jest. I zaczynamy. Teraz będę cicho.
You gotta be kidding. Don't do that. For real? Whoa, whoa, whoa. Whoa, whoa, okay, you got skills. It's go time. You gotta be kidding. Man, Brock got nerfed. Let's do this. Tell the gun. Don't do that. Okay, you got skills. It's go time.
Ale zmiana się
Don't do that. Oh, no, you didn't. Okay, you got skills. Gotta get that loot. Don't do that. Oh, you're so lucky. Time to move to the boombox crew.
Niestety, jak widzicie, ale pierwsza gra to porażka. Niestety mój brat tutaj się nie popisał.
I nie mam zamiaru się popisywać.
No więc gramy dalej. O, lekkie lagi. A ten dżin tutaj robi robotę. Dobra, dostali mocno. Raczej zbyt dużych szans tutaj nie mamy. Ale może Tadek by zabił tam kogoś, ale nie. Dobra, już jestem. Kurczę, no. Porażka. Szkoda, bo już nie było aż tak źle. No, zagramy jeszcze jedno duo. Dobra. Ja wezmę na duo Belle. Albo nie, nie Belle. Belle mi się niedobrze gra. Kogo by tu wziąć? Chyba najlepszy będzie... Albo najlepsza Shelly. Dobra. Idź po cubes, okej?
Tego do góry.
No, już jakiś tam jest. Dobra, mały zasięg, więc ja tam raczej nie dosięgnę. Jak chcecie dołączyć do mojego klubu, to dołączajcie już teraz, bo niedługo będziemy mieli już tą złotą ligę i będziemy razem grać. Link będzie tak jak klasycznie w opisie. Bierz go, bierz go, nie czekaj, nie healuj. Dobrze. Dobra. Ona się tam przeteleportowała. Dobra. Lecę do ciebie. A nie, tam się nie będę teleportował, bo tam może czaić się coś złego.
Uważaj, uważaj, Piperka, Piperka, ona na blisko cię ma na S. Kurde, już nie dostałem. Dobra. Wykiwana. Ona ma dead. Dawaj ją, dobrze. Kurde, Belle. Ona ma cię na hita. Teraz. Podała ci swego ulta. Czekaj, lecę na środek. Zostań tam, ok? Ok?
Słucham?
Zostaniesz tam na... tutaj, gdzie jesteś?
No, ja mam ten celowniczek przez B.
Dobra, trzecie miejsce.
Albo drugie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, bo oni mają tak dużo cubesów, a mamy 2 i 1. No właśnie, o tym mówiłem. Nie, nie. Dobra, teraz czekajcie. Teraz zagram sobie jedno solo. Dobra, tutaj mamy Power Cubesa i teraz... O, Edgar. Kurde. Dobra, jesteśmy. Nie. Siemeniu. Aha, okej. Trochę to było dziwne. Która jest godzina? 16:09 w niedzielę. To wy to widzicie jakoś 17 w niedzielę. Nie. Zabiłem go. Nie, 50 HP. Co to było? Co to było? On miał 10 power cubesów.
1v1. Chłopca się mnie boi. Maniak. Nie żartuję. Dobra. Czekajcie. Jakoś spróbujemy go tutaj od tej strony, od tej, od tej, od tej, od tej, albo jednak, no nie. To nie wyszło. Ale drugie miejsce zawsze spoko. No więc to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć!